Gra się...
Dziwne.
Chmura się zwiesiła do zera, że mi wyczyściło konto na chwilę.
Smokuję lewo. Czekaj. I teraz dawaj jeszcze. Side.
Dwóch side. Po ciele tam dostał.
Serio? Ajajaj. Short i long. Short i long. Dojechał mi tam. Obity jest. I drugi short. Short.
Dobrze, dobrze wiem.
Dobrze. Na dystans. Wziął umpa. A.
dziewiętnaście w jednym? W side i na szorcie.
Złapię shorta, ty złap longa. I nie dojeżdżaj na...
Jest. Paruba na longu.
Biało mam.
Daleko. Milka się rozlała. Na daleko jest.
No, o nie, siedemdziesiąt osiem dostał. Chyba dwóch short jest.
Jeden short.
Dobra.
Ja pierdolę! Kurwa!
No nie, pięćdziesiąt H P mam.
Ty się kurwa załamiesz, co ja odjebałem.
Tak, to ty mi się nie ustawiaj. Co to za słowo? Ten za...
Mój z dupy.
na wanie. No i... Dwóch short. Ładuję, schowaj się.
Jest tam.
Cofnął. Wchodzę w apsy powoli.
U mnie? O kurwa! I paka long.
Oho.
Wszedłem w apsy.
Long flash. U mnie?
Ja na shorcie już jestem.
Paka long.
Long?
Eee,
A ta szmata. O kurde, nie wejdę. Znaczy wejdę, ale z opóźnieniem.
w biegu wypierdoli mi na longu. Z kałacha.
Ale Lipton, ty. Jeszcze. Kurwa. I short w side już raczej wszedł.
Mam go. Chciałem powiedzieć, że mam pakę, a powiedziałem mam Galila.
Jeden H P ma na shorcie.
Pora umierać.
Przed shortem.
czterdzieści cztery w jednym. Wkurwiam jeden chłop.
Chodź shorta dojedziemy.
Jest. Do prawej.
Do prawej, to.
Bo ostatnio miałem taką sytuację i to na wielu nagrywkach, że klikam jeden kurwa klawisz na klawiaturze i mam kurwa cztery pięć sceny.
Aha.
To się cię...
Dobra.
Yy...
No.
W sensie ja mam rozpisane, że każdy klawisz jest od innej sceny, a O B S tak spierdoli, że wszystko jest pod jedną scenę.
Mhm. Dobra, jedziemy, panowie.
Po dropsach do celu.
Możesz taki filmik puścić, jak mówię. Jedziemy, panowie.
Jedziemy, panowie!
Gdzieś tak
Dobra, ja stąd wrzucę.
elegancko.
Kurwa tupę. To ja tu ptuś?
Nie widzę ich nigdzie.
Nie, przyznało mi się.
Szukam drugiego. Weź se tam po C T połaź.
E, piach. Sandbox.
Ja wchodzę w C T.
Side. Ja mam olbrzyma to, więc... Chuja to zrobi na daleko.
Rampa. Flashuję.
Leży. U mnie?
Dobra. O, nice.
O kurwa! O kurwa!
Ale rozdałeś karty teraz.
<laughs> Najda? O kurwa.
Wysadzam. Ja mam mało. Poczekaj, smoke.
Do prawej jest. Na daleko.
I palę go.
Mam jeden P, także wiesz.
E, rampa.
O! Ty, ej. Za ścianą był, nie? No się ociągasz, kurka, rurka. Biała mam.
Mleko, pizza, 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 pizza.
Ja wjeżdżam.
E, konektor.
Dobra.
Zwłoki mi przeszkodziły.
Konektor.
Dobra. Leży.
Dobra. Zrób tam hałas.
E, C T. Za drewienkiem tam będzie. Tam gdzie patrzysz. No, podejście.
Okej.
Chyba W P słyszałeś. U mnie rampa. Z kałachem.
Ale dojechał, czy gdzie?
Z kałachem na daleko przy piachu. Między piacha a rampą. Ładnie.
Aj, no.
A mi ścięło.
Co? Dostał po skaucie raczej. Jeden był. Wyjdzie ci. Jak nie jest po skaucie? Dobra.
czterdzieści jeden w jednym. Zajebista akcja. My dojeżdżamy ich, oni dojeżdżają nas.
Po głowie. No. Dobra. Jedno, fajnego. Dobre.
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem na sto procent, że on tam będzie. Wspomagania dopingowe. Kurwa, sypałem. Ale mid jeden. Dwóch mid, dwóch mid.
Jeden. Dwóch, dobra. Aha, fajne kolego.
Mogłem kurwa poczekać tam. Ale dlaczego oni nie poszli kurwa plantować? Ale znając mnie, to ja bym i tak nie trafił.
Raczej. Tak ryzykownie gram, wiesz. Nie, oni są odjebani, ej. Żółta. No. Plantował drugi. Rzuć na raz. Smoku. Trzymaj ją. Prawo. Aj.
O kurwa! Ja pierdolę!
Ty, ja pobieram to demko.
O kurwa!
Boże, powiem ci, jak ja widziałem, że nie możesz tej bomby w smoku znaleźć, nie? Już mówię, nie. Chyba koniec.